Cześć, z tej strony TOM electronics fix.pl. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak odblokować naszą konsolę PS5, czy Slim, Fat czy Pro programem zainstalowanym na konsoli, a przy tym jest to aplikacja YouTube, więc programiści już znaleźli sposób, by można było zjailbreakować konsolę. Jeszcze nie jest do końca, ale już jest bardzo blisko, żeby można było wstrzyknąć odpowiedni plik i mieć kopie zapasowe i tak dalej, tak? Więc do tego celu będzie nam potrzebny ściągnięty tutaj z sieci i jailbreak YouTube backup. Jest akurat backup konsoli. Jak widzimy PS5, eksport, backup i archive dat. I tu już jest nam, jeżeli przywrócimy konsolę do ustawień fabrycznych, pierw będziemy musieli sobie zrobić backup oryginalnego softu, który mamy na konsoli. Jak już zrobimy backup oryginalnego softu konsoli, wtedy będziemy mogli w najprostszy sposób właśnie skopiować ten backup, wkleić do folderu, gdzie skopiowaliśmy backup naszej konsoli, zamienić te pliki i jeszcze raz grać do konsoli. Jeszcze tutaj mamy akurat, jak już byśmy mieli jailbreakowaną konsolę, więc tu też będzie trzeba podmienić plik, ale ja akurat pokażę Wam na nieodblokowanej konsoli. Akurat mam PS5 Pro, więc tutaj wystarczy nam tylko backup stworzony przez programistę i do tego celu swój backup musimy skopiować, żeby w razie W można było cofnąć z powrotem do tego, co mieliśmy wcześniej. A więc przejdziemy dalej. Teraz uruchomię konsolę i pokażę Wam, jak to jest na konsoli. Jak widzimy, mam tu już uruchomioną konsolę.
Teraz jak już mamy uruchomioną konsolę, ja już ją tutaj przywróciłem do ustawień fabrycznych i zainstalowałem backup. Jak widzimy, tutaj mam aplikację YouTube. Teraz, żeby to zrobić, wystarczy uruchomić tą aplikację. Ale jeszcze wyjdziemy jeszcze raz, zamkniemy to. Aplikacja została zamknięta, jeszcze raz ją uruchomimy. Soft tutaj jest 9.05. Jak widzimy, już jest debugowanie. Teraz, żeby wysłać informację, czyli jak już będą zrobione programy takie jak ETHN czy inne programy na konsolę, będziemy mogli ją wysłać. Teraz Wam pokażę, jak to jest poprzez komputer, więc przejdziemy teraz do laptopa. Jak widzimy, przeszedłem już do laptopa. Teraz, żeby to zrobić, tutaj już mam, jak widzimy, PowerShell. Musimy podać ścieżkę, adres IP konsoli 50 000 i teraz możemy wysłać napis Hello World. Teraz jak nacisnę, to na konsoli powinno się pojawić oto napis powitalny wysłany przez laptopa.
Oto napis powitalny wysłany przez laptopa. I tak jak teraz jest, będziemy mogli wysłać dane aplikacje, dany program, żeby uruchomić na konsoli i móc ją odblokować. Jak się podobało, subskrybujemy kanał, lajkujemy, komentarz i do następnego. Cześć!